Co mogło spowodować tragiczną śmierć młodej Polki w Egipcie? Odpowiedzi na to pytanie wciąż szukają śledczy. Być może światło rzucą nowe nagrania ze szpitalnego monitoringu, do których dotarł nasz wysłannik. Reporterom Telewizji Polskiej udało się także porozmawiać z partnerem tragicznie zmarłej kobiety i jego bliskim przyjacielem, który przyjechał po nią do Afryki. Co powiedzieli? O tym Jakub Wojtanowski.
Piaszczyste plaże, ciepłe morze i bogactwo kulturowe to ogromna pokusa. Ale Egipt ma też swoją ciemniejszą stronę.
I zamachy terrorystyczne, porwania dziennikarzy, które mają miejsce, porwania dla okupu.
Od 10 kwietnia nad Nilem obowiązuje stan wyjątkowy. Nasze MSZ przestrzega Polaków przed podróżami w tamte regiony świata, ale chętnych do wyjazdu nie brakuje.
Ile takich wycieczek się sprzedaje?
W naszym biurze przynajmniej jedną dziennie.
Nie zmieniła tego nawet tajemnicza śmierć Polki w Marsa Alam. Rozwikłanie tej zagadki jest w rękach śledczych. Wśród badanych wątków jest i ten związany z handlem ludźmi. Reporter Telewizji Polskiej rozmawiał z partnerem kobiety.
Magda była bardzo zdrową osobą, aktywną. Ćwiczyła, zdrowo się odżywiała. Nic nigdy takiego nie zauważyłem oraz rodzina i bliscy również.
A czy ona zażywała narkotyki albo jakieś
Magda stroniła od takich rzeczy, nawet nie paliła papierosów.
Czyli używki absolutnie nie było.
Absolutnie nie.
A jak z alkoholem? Nadużywała alkoholu?
Nie, nie ma opcji.
Skąd więc takie zachowanie młodej kobiety? To obrazy z monitoringu w szpitalu, do którego początkowo trafiła Polka. Na nagraniach widać, że działaniom personelu towarzyszyli policjanci. A to już zapis ze szpitalnego parkingu. Widzimy sytuację tuż po rzekomym skoku kobiety z okna. Ze szpitala wybiegł prawie cały personel. Potem zapadła decyzja, że Polkę trzeba przetransportować do szpitala specjalistycznego w Hurgadzie, gdzie przeszła operację. To tam pojechał kolega Markusa W., Maciej S., z którym również rozmawialiśmy.
Widziałem Magdę jeszcze żywą, natomiast była w bardzo ciężkim stanie i w śpiączce farmakologicznej, dlatego nie miałem z nią już kontaktu, natomiast widziałem ją jeszcze żywą w tamtym okresie.
W ciągu najbliższych kilku dni ciało Polki ma zostać przetransportowane do Polski. Możliwe, że w kraju przeprowadzone zostaną dodatkowe badania, ale także władzom Egiptu zależy na jak najszybszym wyjaśnieniu tej zagadkowej sprawy, która obciąża wizerunek ich kraju. Wczoraj Witold Waszczykowski rozmawiał przez telefon z tamtejszym ministrem spraw zagranicznych.
Mamy zapewnienie ze strony egipskiej, że strona egipska dołoży wszelkich starań, zarówno ze strony medyków, jak i służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo kraju, że Polsce ta pomoc zostanie udzielona.
Przed budynkiem ambasady Egiptu w Warszawie pojawiły się znicze i kwiaty. Jakub Wojtanowski, Wiadomości.